Cześć! Jeżeli chcecie nosić broń skrycie, warto jest przemyśleć, w co się ubieracie, gdy zabieracie ją ze sobą. I teraz, gdy ja wychodzę gdzieś z bronią przy pasku, wtedy staram się, żeby to wierzchnie okrycie było otwarte, rozpięte, żeby mieć łatwy dostęp do broni. Natomiast gdy faktycznie, nie wiem, jest zimno, chcę się zapiąć, to raczej staram się ubierać takie ubrania, które mają od dołu zamek, który mogę rozpiąć, bo dzięki takiemu nawet drobnemu rozpięciu jestem w stanie dużo łatwiej dojść do tej broni. Oczywiście optymalnie jest, jeżeli w ogóle tych zamków nie ma. Gdy są oba zapięte i na dole macie dosyć ciasny ściągacz, to sami zobaczycie, że dobycie broni zajmuje strasznie dużo czasu. A też co zajmuje dużo czasu? Na przykład niezwrócenie wcześniej uwagi na takie różnego rodzaju gumki, troczki, sznurki, które w bardzo prosty sposób, w zależności oczywiście od kabury, ale mogą się zaczepić Wam na przykład o zamek i mimo że będziecie starali się gdzieś tam tą broń wydobyć, one będą Wam w tym zawadzały. Także zwracajcie uwagę na to, co się ubieracie, a w następnej rolce powiem Wam, jak prawidłowo tą odzież odsłonić.